Z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z FIFA Mobile 21 chciałem zaprezentować Wam nowości z gry FIFA Mobile, ponieważ EA postanowiło przedłużyć sezon i tu będzie oczywiście kilka informacji ode mnie. Na pewno już widzieliście u innych twórców, wiecie, że będą to nowe eventy, ale chciałem odnieść się do tego, powiedzieć też swoje zdanie na ten temat, więc myślę, że no okej, przedłużają ten sezon, ale oczywiście no moim zdaniem, no dobra, będą te eventy, ale to będzie skutkowało tym, że będą też karty powyżej 110 ratingu, czyli już każdy na pewno sobie dobije te 170 rating nawet za darmo, jak oczywiście regularnie grał, ale jak ogólnie też nowi gracze, to też mogą sobie dobić 140 ratingu czy więcej, w zależności kiedy kto akurat zaczął grać w ten sezon. Więc tutaj widzicie, jest kilka takich eventów, które na pewno się pojawią. Więc no tutaj oczywiście już znacie National Heroes już było. Tu mamy jeszcze Retro Stars, czyli tutaj ta grafika z joystickiem i dalej mamy jeszcze Top Transfers, mamy też ikony i tutaj będzie aktualizacja do ikon, czyli będzie dostępna ikona Prime w jakimś wyzwaniu. Zobaczymy, jak to EA jeszcze rozwiąże. Na pewno będzie można ją zrobić za darmo podobno. Jeszcze ten event taki jesienny był i teraz jeszcze na koniec sezonu będzie Football Freeze i wtedy już po evencie Football Freeze będzie pre-season jakiś krótki i później wtedy się skończy sezon, czyli jakoś po koniec grudnia, może będzie to już początek stycznia, już wtedy się skończy cały ten sezon. Więc mamy tutaj jeszcze kilka cech, czyli wiadomo, wracają gwiazdy retro, czyli Retro Stars. Też będzie event tutaj Top Transfers, wiadomo. I tutaj jeszcze powiedzieli tutaj, że szczegóły będą dopracowywane, czyli oczywiście będą się też pojawiać newsy dotyczących tych eventów, co będzie jeszcze się znajdowało. No i oprócz tego mamy tutaj ocena ogólna piłkarza 110, czyli jak będzie oczywiście coraz bliżej do końca sezonu, no to na pewno zawodnicy będą mogli przekroczyć tą ocenę ogólną. I nawet do tego bym powiedział, że jak na pewno będziecie ulepszać zespół, to <laughs> nawet możecie to zrobić do 120, no to Naprawdę EA tym razem odpaliło wrotki, ale co się dziwić, jak oni to zrobili, że chcą przedłużyć ten sezon. No i jeszcze co tu jest ważne, że tu jeszcze będziecie mogli sobie zajrzeć do tego, ale główna informacja to jest to, że będą te eventy nowe i oczywiście większy rating dla zawodników powyżej 110, a nawet 120 będzie można wbić. Na pewno będziecie mogli się zdziwić, jak się w jakimś evencie pojawi jakaś karta 112 albo 114. Więc no, takie jest moje zdanie na ten temat. No, myślę, że okej, może to jest na plus, ale raczej wolałbym, żeby ten sezon już się skończył. No to my teraz przejdziemy jeszcze do krótkiego openingu i myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Jesteśmy już w FIFA Mobile, więc my tu sobie przejdziemy oczywiście do głównej zakładki. Zrobimy taki szybki opening. Mam tutaj uzbierane 250 punktów, czyli 10 paczek będę mógł sobie tutaj odebrać z ligi Bundesliga. Tu jest oczywiście Serie A, ale myślę, że po kilka odbierzemy. Zobaczymy, może z Premier League bym coś tu odebrał. Każda paczka 25 punktów. Więc zobaczmy, może na początku Premier League. Zobaczmy, co nam się tu trafi. I zobaczmy, czy będzie to gracz 100 rating. No tutaj 99, jest to Zinchenko. Tak to się prezentuje na Skillboostie Pace. Dobra, lećmy dalej. Może tym razem La Ligę zrobimy. Zobaczmy, co tu w La Lidze będzie. Dobra, więc kolejna paczka. Zobaczymy, czy w tym openingu trafimy kartę 104. Dobra, 99, obrońca. Teraz spróbujmy Bundesligę. Więc lećmy dalej. I tu mamy niestety monety, więc tutaj bez zawodnika, czyli jak na razie tutaj najgorzej nam poszło, nie było karty żadnej. Więc no dobra, teraz spróbujmy Serie A i tutaj bym chciał jakiegoś obrońcę, może być ten Izzo. Dobra. Więc no zobaczmy, co tutaj z Serie A nam wpadnie. I tu mamy Verde, już go trafiłem, więc lipa straszna. No nie wiem, czy opłaca się otwierać ligi francuskiej. Tutaj jest tylko Payet dobry, no ten ikonę. Więc my polecimy jeszcze, spróbujemy Premier League, tylko otworzymy tą paczkę za 25. Chętnie bym przygarnął Harry'ego Maguire'a. No niestety coinsy, więc lipa. Więc teraz robimy tak, że otworzymy jeszcze Bundesligę.
I zobaczmy, czy jednak Bundesliga da nam gracza 104? Niestety nie. Mamy Hermana 97. No dobra, no to może teraz dla odmiany La Liga znowu. Zobaczmy tutaj. No chciałbym jednego gracza powyżej 102 nawet. No nie bardzo, nawet nie lecą ci piłkarze powyżej setnego ratingu. Na razie jest 99 najwyższy. No dobra, to spróbujmy jeszcze Serie A. Próbujmy, może teraz. Dobra. I zobaczmy. No niestety, 99, Brahim Diaz. Na razie cały czas trafiamy kartę 99. Może jednak jeszcze tutaj będą dwie paczki, no to próbujmy jeszcze Premier League. Jednego gracza chciałem, żeby trafić 104. No niestety, Lo Celso. Dobra, no to Bundesliga. Może ostatnia paczka nam przyniesie gracza 104. Zobaczmy. Może nam się uda. No nie, no 97. No akurat nie miałem szczęścia, żeby tu trafić gracza 104. Trochę szkoda, ale widziałem, że niektórzy już potrafiali takie karty. Chciałem na przykład tego piłkarza Zagadu. Ten obrońca jest naprawdę spoko, ale no cóż, nie trafiliśmy. Więc to myślę, że będzie tyle ode mnie. Jeszcze sobie odbierzemy dwie nagrody z kamieni milowych. Tutaj mamy oczywiście treningi. Na szybkości je odbiorę. I tu będzie akurat jeszcze skill boosty będą. I jeszcze rank upy, więc też się przydadzą. I myślę, że będę chciał zakończyć ten odcinek. Widzieliście, trochę opowiedziałem Wam o zmianach dotyczących tego sezonu. Będzie on przedłużony, to już wiecie. No i możecie sobie też w komentarzu napisać opinię do tego, czy cieszycie się z tego, że będzie jeszcze trochę kilka miesięcy będziecie mogli pograć sobie w fifkę, czy jednak nie. I też możecie napisać, czy akurat Wam się podoba, że będą jeszcze kilka eventów. Dobra, ja już kończę, to było na tyle. No i pamiętajcie, wbijajcie też na Instagrama, grupę widzów i serwer Discord. Ja już kończę, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.